25 grudnia, 8:18, Głębokie. Jadę się pokręcić. Ciao. I Gubałówka, ladies and gentlemen. Tylko podjechana po asfalcie. Ale jak sprytnie, jak fajnie. Jedyne miejsce w Szczecinie, które znam i które większość zna, gdzie jest śnieg. Sztuczny śnieg. Ale no sztuczny, no <laughs> sztucznie wyprodukowany. Ale przy takich temperaturach to będzie płynęło migiem. Tu zwrotów nie ma, tu same straty. Ale nie mój to biznes. Mój biznes to jest taki, żeby jechać i ładować się energią. No, tak to wygląda. Żeby mieć energię, trzeba ją zużywać pozytywnie, praktycznie. Tak jak na przykład ja, albo inni, którzy biegają też. Także tymczasem ciao! Ding, ding, ding. <laughs> Godzina 13:56. Jestem, ale nie dalej. Drugi raz. No, 25 grudnia. Ding, ding, ding. Koniec informacji.
Bo żyje się raz, ale wiecznie, choć nie każdy o tym wie koniecznie. Żyje się raz, znów od nowa. To historia jest wieloodcinkowa. Żyje się raz, ale wiecznie, choć nie każdy o tym wie koniecznie. Żyje się raz, znów od nowa. To historia jest wieloodcinkowa. Ile dni szczęśliwych, ile nocy złotych na mej linii życia zapisanych jest. Ile z nich potracę na własną głupotę, ile z nich pozostawi głębszy sens. Ile będzie po mnie wielkiej chwały i glorii i niechlubnych faktów, co pokryje kurz. Zanim się oddalę za zakrętem historii, żeby w dalszą podróż wybrać się znów. Bo żyje się raz, ale wiecznie, choć nie każdy o tym wie koniecznie. Żyje się raz, znów od nowa. To historia jest.